Jeszcze jesteśmy w łóżku, ale już zaraz będziemy wstawać. Maja, jak widać, już wstała. Zaraz zobaczę, która w ogóle jest godzina. Co chcesz, Maja? Jest ósma trzydzieści siedem. Maja mi telefon chce przewrócić. I dzisiaj jest osiemnastego kwietnia. Witam Was w kolejnym vlogu, bo jeszcze się z Wami nie witałam. Będę teraz robić sobie śniadanie. Majeczka. Maja tu jest ze mną w kuchni. Już zrobiłam sobie kawę i na śniadanie będę robiła serek mój ulubiony z rzodkiewką i ze szczypiorkiem. Moje śniadanie. A tutaj w tle będziecie mieć Zuzię, bo akurat Zuzia wstała i ją na chwilę wypuściłam, żeby sobie pochodziła, bo zaraz jej też dam śniadanko, więc będzie jadła. A ogólnie chcę Wam pokazać moje maseczki, bo jak wiecie, od czwartku wprowadzili obowiązek chodzenia w maseczkach. No i oczywiście wiadomo, kupiłam maseczki, pokażę Wam po prostu jakie mniej więcej, głównie jednorazówki. Jedną mam tylko z materiału, ale to kupiłam ją dopiero wczoraj. Tak, dzisiaj jest sobota, więc wczoraj kupiłam ją. No a te Wam pokażę teraz. Więc tutaj są w opakowaniu dwie, dwie sztuki. Jeszcze jedną chyba była zakupiona w aptece. Co, Majeczka, chcesz? I tutaj jeszcze miałam tak na sztuki kupowaną jedną maseczkę. I tak się ona prezentuje. Co, Maja, ty cały czas chcesz? Maseczkami się ciekawisz? Więc też są wszystkie, jeżeli chodzi o takie jednorazówki, a jeszcze wczoraj kupiłam z materiału taką maskę. I ta maseczka już kosztowała dziesięć złotych, więc była taka droższa, bo tamte to były ceny takie właśnie od dwóch pięćdziesięciu do czterech pięćdziesięciu, do czterech pięćdziesiąt, więc no takie tańsze. A ta jest no już wielokrotnego użytku z materiału. I powiem Wam, że tak naprawdę mi strasznie jest niewygodnie chodzić w tych maseczkach. Nie wiem, czy Wam też i czy w ogóle wszystkim, ale no tak jak rozmawiam ze znajomymi, to właśnie jest bardzo niewygodnie. Znaczy wiem, że oczywiście tak trzeba i oczywiście stosuję się do tego, ale naprawdę bardzo jest niewygodnie. Boję się, jak to będzie, jak się zrobi cieplej, bo na przykład w tym jest tak jakby duszno.
Jeszcze bardziej gorąco i teraz jeszcze jest taka pogoda w miarę, ale jak będzie na przykład już lato, to naprawdę nie wiem, jak w tym będzie. Mam nadzieję, że to wcześniej już no nie będzie trzeba w nich chodzić, że to się zmieni, już poprawi się ta sytuacja. No ale oczywiście na to wpływu nie mamy, tak więc na razie mam taki mały zapas. No, znaczy mały zapas, no bo to są jednorazówki, więc no i tak będzie trzeba oczywiście dokupić więcej. No ale to tak na razie na taki pierwszy, pierwszy ten tydzień, no bo od czwartku jest dopiero, więc no na pewno wielokrotnego użytku będę prała. Też słyszałam, że właśnie tego jednokrotnego użytku można na przykład te maseczki ym, żelazkiem brać, czy coś tam właśnie, więc nie wiem, jeszcze zobaczę, jak to będzie. I jeszcze oprócz maseczek kupiłam sobie rękawiczki jednorazowe, jak na przykład gdzieś idę do sklepu, no to żeby mieć rękawiczki, nie wiem, czy tutaj mam dziesięć par, czy pięć, więc takie zwykłe, jak na przykład się idzie do sklepu. I jeszcze moja siostra kupiła sobie taki pakiet rękawiczek, ale to jest rozmiar M, ja właśnie bardziej mam S, dlatego widzieliście te na sztuki, co kupiłam. Ale jeszcze no jest taki zapas właśnie w rozmiarze M. Zosia już dostała dzisiaj do jedzenia zieloną trawę. Moja mama przyszła do mnie przed chwilą z Soniusią. Ja też będę właśnie Sonię zabierać dzisiaj na łąki. Pójdziemy na spacerek razem z Mają i z Sonią. Maja, chodź! Już jesteśmy na spacerku z dwoma pieskami. I dzisiaj jest bardzo ciepło. Tylko lekki wiaterek, tak więc myślę, że będzie fajny spacer. Jest to spacer w maseczce, no bo jak wiadomo. Idziemy na nasz pierwszy spacer w maseczce. Znaczy ja w maseczce, pieski oczywiście bez. Nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie właśnie przez to, że mam na sobie maseczkę. Dzisiaj jest sobota. No i na pewno jest mi w niej bardzo gorąco, tak więc będę trochę pewnie narzekać. Nie wiem, czy też mnie dobrze słyszycie przez tą maskę, bo może być tak, że mnie właśnie źle słychać. Na chwilę, jak widzicie, założyłam Mai maseczkę. Do zdjęcia na naszym Instagramie będziecie mogli właśnie zobaczyć moje zdjęcie w maseczce. Więc tam możecie zaglądać. A my oczywiście dalej pójdziemy na spacerek. Oczywiście Maja będzie szła już bez maseczki, tak jak tylko na chwilę założyłam, tak jak wam mówię. Ciągam ci. Sonieczka już przybiegła do mnie. Ja wziąłem dzisiaj na spacer lustrzankę, więc może będą lepsze, po prostu może będzie jakość filmików, ale też nie wiem, ponieważ no lustrzanką będę chyba głównie robiła zdjęcie teraz przez chwilę, tylko nią nagrywam.
Dlatego, że ja lustrzanką właśnie bardziej w domu nagrywam. A tutaj Maja sobie wącha. W ogóle możecie napisać, czy widzicie różnicę w jakości, jak nagrywam też na spacerze lustrzanką. Czy w ogóle jest to dla Was różnica, czy nagrywam telefonem, czy właśnie lustrzanką. Maja sobie idzie nad wodę. Soniusia tutaj czeka chyba na Maję albo na mnie, nie wiem sobie. No tutaj mamy widok na wodę. A naprawdę bardzo mi się nieporęcznie nagrywa lustrzanką, przez to, że jest ciężka i po prostu no ciężko się nią tak, jak cały czas się ją niesie, jednak telefonem wolę nagrywać. Idziemy dalej. Nasz spacer na pewno będzie długi. Ale poszłyśmy dzisiaj tylko nad zalew. Nie poszłyśmy jakoś w inne trasy. No tutaj widać łąki, ale oczywiście słońce bardzo świeci, więc dajemy pieskom pić teraz. No i Sonia teraz ty się napij. Już dziewczyny chyba trochę napojone, więc pójdziemy dalej. Czy Sonia jeszcze się zastanawiasz? Naprawdę zrobiło się już teraz w tym momencie tak ciepło, że musiałam zdjąć w ogóle bluzę i idę w krótkim rękawie. Jest, który osiemnasty kwiecień, jakoś tak. I jest tak już po prostu ciepło. Nie wiem, czy widzieliście przed mną tutaj soniczka szła teraz. Naprawdę bardzo ciepły dzień. Jeszcze na początek był taki wiaterek, a teraz jak idę, to nawet już wiatru nie czuję. W ogóle Soniusia widzę teraz przez chwilę siada, więc chyba jest jeszcze bardziej jest gorąco. Trzeba mi znowu zrobić przystanek na picie. Idziemy tutaj przy wale. To znaczy Sonia w ogóle idzie wałem. My idziemy tutaj na dole, ale Sonia nie chce zejść do nas na dół, tylko właśnie chce iść górą. Nie wiem w sumie czemu, ale nie wiem, tak myślę, że może tutaj trawa jest wyższa i ona woli iść przez to, że tam jest ta trawa niższa i dlatego sobie woli iść górą. A Maja z nami idzie dołem. Nie wiem, dziwne, ale no, jej wybór. Idziemy teraz naszą sprawdzoną drogą, gdzie najczęściej chodzimy na spacery. Tylko pieski gdzieś zostały w tyle.
A Sonieczka chyba za mną idzie. Idziemy cały czas. I przez to, że jest właśnie ciepło, to tak pieski idą dzisiaj bliżej nas. Bo zazwyczaj to Majka już gdzieś sobie biega po polach. A dzisiaj właśnie tak się bardziej nas trzymają. Naprawdę jest bardzo ciepły dzień. No i też jak widzicie, to idziemy w to samo miejsce, co chyba, nie wiem, czy ostatnio wam pokazywałam stąd filmik. Ale też tutaj widzicie, poznajecie chyba te słupki, te zagrody. I tędy właśnie sobie idziemy. O, Maja coś tam chyba czuje i węszy. Cieszysz się do myszki? Co tam szukasz? Widzicie, już tam z daleka Majka wybyła. Więc już Sonia też tutaj coś sobie wącha. A Maja jak zwykle już poszła w swoje strony. Jak my idziemy po tej drodze, to ona właśnie lubi iść tam po trawie. Nie wiem, czy z daleka ją widzicie, ale chyba tak. No to jeszcze wam Sonię pokażę. Sonia też idzie przede mną akurat teraz. I tu jak widzicie też już dochodzimy do tej wody, którą wam pokazywałam ostatnio. Chyba na ostatnim filmiku, czy tam przedostatnim, już nie pamiętam, ale mniej więcej niedawno. No ale myślę, że dzisiaj pójdziemy na taki dłuższy spacer, tam jeszcze dalej sobie pójdziemy potem za wodę. No to nie wiem, zobaczę, czy wam będę pokazywać. O, trochę wiaterek się zrobił. Jest chociaż troszkę chłodniej, bo było bardzo gorąco. Już wracamy ze spacerku. Sonia, na co tu tak zaczychujesz? A przez cały spacer spotkałyśmy tylko dwie osoby z pieskami i to oczywiście z daleka, tak więc no ludzi bardzo mało teraz chodzi. Sonieczka już tutaj siedzi i czeka, jak dam jej pić. No masz, Sonia, możesz już pić. Sonia, chodź. Maja, a ty nie idziesz pić? Masz tutaj. Zobaczcie, jak że Maja czeka na swój obiadek. A dzisiaj będzie jadła mokrą karmę. Ja tą karmę, Majeczka, będziesz sobie jadła, zaraz ci otworzę. Już jej daję. Maja oczywiście szybko zaraz pewnie zje. Wróciłyśmy już ze spaceru i dzisiaj na obiad robię frytki. Więc teraz już tutaj obrałam ziemniaki, a teraz je będę kroić. Już część pokroiłam.
Jest już trochę po szesnastej. My jesteśmy z Mają już po obiedzie, a ze spaceru wróciłyśmy chyba jakoś piętnasta trzydzieści. Jeśli ktoś z Was interesuje się grą The Sims cztery, to serdecznie zapraszam na bloga moje simsy czterysta kropka blogspot kropka com. Tutaj właśnie są takie opowiadania o Simsach i takie fotorelacje, więc jeśli interesujecie się tą grą, to Was zapraszam. Od czasu do czasu tutaj coś dodaję, ostatnio właściwie częściej, ponieważ też mam nowy dodatek do Simsów, więc będę pewnie też częściej grała. Właśnie zaraz będę włączać Simsy, tak więc zapraszam Was oczywiście na bloga, jeśli interesujecie się tą grą. Jeśli nie zapomnę, to link do bloga będzie w opisie, a jeśli zapomnę, to po prostu ta nazwa, która jest wyświetlona tutaj, no którą widzicie zresztą. Właśnie ten mam nowy pakiet akcesoriów. Mój pierwszy zwierzak akcesoria. Więc jakbyście chcieli, to mogłabym, znaczy no nie wiem, w sumie nie jestem pewna, czy bym nagrała, ale może kolejny odcinek właśnie tego, tej serii, gdzie właśnie nagrywałam moją rodzinkę z Simsów, gdzie mam dwa pieski, normalnie Sonię i Maję, i tam mogłabym zagrać, ponieważ to właśnie ten pakiet daje nowe tam akcesoria dla zwierzaków, więc może bym mogła nagrać jakiś kolejny odcinek właśnie z Simsów na kanale, ale myślę, że tak niezbyt dużo osób przepada za tą serią, tak więc po prostu piszcie, czy byście chcieli, bo jeżeli nie, to po prostu nie będzie takiego odcinka. Oprócz właśnie pakietu rozgrywki Mój pierwszy zwierzak, jeszcze mam dwa nowe dodatki i jest to dodatek chyba Miejskie Życie, a ten drugi o tej wyspie, ale zapomniałam jak się nazywa, więc zaraz wam tutaj pokażę. W ogóle pokażę wam, jakie wszystkie mam dodatki, więc yy, tak, mam uniwersytet, o i ten jest nowy, Wyspiarskie Życie, o tak, Wyspiarskie Życie to właśnie ten na, dopiero co nabyłam, jeszcze nic w niego nie pograłam, ale mam Zostań Gwiazdą, Cztery Pory Roku, yy, Psy i Koty, Miejskie Życie i Witaj w Pracy, tak więc w sumie nie mam tylko jednego. A z pakietów rozgrywki to nie mam y, Krainy Magii i nie mam y, tego Strangerville, nie wiem czy tak się czyta. A tak oprócz tego to mam wszystkie przygody w dżungli, być rodzicem, tam wampiry, zjedzmy na mieście, Dzień spa oraz ucieczka w plener. A jeżeli chodzi o akcesoria, to nie mam, to mam tylko jedno, właśnie nie mam żadnego akcesorium, mam tylko właśnie mój pierwszy zwierzak. No, no i po prostu to, to tyle mam, jeżeli chodzi o dodatki. Możecie pisać po prostu w komentarzach też, jakie macie dodatki do Simsów. Jak widzicie, jak widzicie, mój piesek w Simsach boi się trochę burzy tutaj. O, ale wyszedł na kupę. I właśnie relacje z tej rodzinki możecie zobaczyć na blogu. Jest godzina osiemnasta. Ja nadal gram w Simsy. Jest właśnie dwudziesta trzecia. Ja przed chwilą byłam z Majką na siku. A teraz znowu włączyłam sobie laptopa i będę tam coś robić. A Maja to pewnie już zaraz pójdzie spać. Chyba nie wiem, czy coś właśnie może jakiś film obejrzę, albo znowu wejdę w Simsy. Nie wiem, zobaczę.
A Majeczka, ty co? Ty już chcesz iść spać pewnie. No więc ona pewnie już pewnie pójdzie spać. A w ogóle to nic wam takiego ciekawego w sumie nie nagrywałam przez to, że jak Maja przyszła ze spaceru, to tylko zjadła karmę i potem naprawdę cały czas praktycznie spała, była zmęczona tym spacerkiem, więc no nic się ciekawego nie działo. Ja tak jak widzieliście, pokazywałam wam, co robiłam, też nic ciekawego, tylko grałam. I potem jak już zrobiłam obiad, znaczy frytki, jak widzieliście, no i naprawdę nic się nie działo, tak więc nie miałam wam za bardzo co nagrywać. Nie wiem w sumie, czy ten filmik właśnie wyszedł może krótki, ale nie jestem dokładnie pewna, więc... Ale myślę, że i tak taki wystarczy. Mimo to mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.